Tym, co jest najważniejsze i najistotniejsze, o tym, do czego jesteśmy zaproszeni, do czego wzywa nas Matka Boża.
Gospa dolazi kao majka, majka koja dolazi svojoj djeci da djeci pomogne.
Matka Boża przychodzi do nas jako nasza najukochańsza matka. Matka, która o nas dba, kocha nas i pragnie nam pomóc.
A malo sjedite, ne? Gospa dolazi kao majka, kažem, želi nam pomoći.
Matka Boża przychodzi do nas właśnie jako nasza ukochana matka.
Dolaz, dolazi kao kraljica mira.
Pragnie nam pomóc. Przychodzi do nas jako Królowa Pokoju.
Dolazi želeći nam donijeti mir i pokazati nam put kako doći do mira.
Przychodzi po to, aby pokazać nam i nauczyć nas tego, co to znaczy pokój, czym jest pokój.
Želi nas povesti putem mira.
I pragnie nam wskazać drogę prowadzącą do pokoju. I pragnie nas tą drogą poprowadzić.
Šalj, šalje je njezin sin, a on je kralj našega mira.
Wysyła,
On je kralj mira.
posyła ją do nas jej Syn, Jezus, On, który jest Królem Pokoju.
Ona dolazi, kažem, da nas uzme za ruku i da nas dovede ka miru i ka Bogu.
Przychodzi do nas i powiada nam, że pragnie nas wziąć za ręce i zaprowadzić nas jak dzieci do Króla Pokoju.
Ona do, želi, ona dolazi da donese lijek našim bolima.
Przynosi i przychodzi i przynosi nam lek na wszystkie nasze problemy,
Nije problemi, boli.
cierpienia, bóle.
Ona dolazi, kažem, da podigne ovo griješno čovječanstvo, pozivajući ga neumorno na mir i molitvu.
Pragnie podnieść nas, nasze grzeszne człowieczeństwo, przynosząc nam łaskę uzdrowienia.
U jednoj poruci ona kaže ovako.
W jednym z orędzi powiada ona w ten sposób.
Draga djeco, s vama sam i želim vam pomoći da dođe mir.
Drogie dzieci, jestem z wami i pragnę wam pomóc, aby wszędzie zapanował pokój.
Ali ste mi vi potrebni.
Ale jesteście mi potrzebni.
S vama mogu ostvariti i ispuniti taj mir.
Dzięki wam i z waszą pomocą będę mogła zaprowadzić i urzeczywistnić plan pokoju.
Zato se odlučite za dobro,
Dlatego wybierzcie dobro
a borite se protiv zla i grijeha.
i walczcie ze złem i z grzechem.
Gospa govori jednostavno, ponavlja, ali se nikad ne umara.
Matka Boża powtarza cały czas to samo orędzie, ale nigdy się nie męczy tym orędziem.
Nije došla da nam donese neki strah,
Nie przyszła tutaj po to, aby nas niepokoić.
nije došla, kažem, da, da nas plaši bilo čime.
Nie chce nas czymkolwiek przestraszyć.
Ona dolazi kao majka svjetla i majka nade.
Przychodzi jako Matka Światłości i Pani Pokoju.
Ona dolazi, ona kažem, dolazi da nas, da nas uči, da nas odgaja,
Przychodzi jako matka, jako wychowawczyni, która uczy, wychowuje,
da nas upozorava na ono što nije dobro.
która przestrzega i pokazuje to, co nie jest dobrem.
Ona nas sve nosi u svome srcu.
Ma nas wszystkich w swoim najświętszym, niepokalanym sercu.
Ona nas je sve stavila u svoje srce.
Wszystkich nas włożyła do swojego najświętszego serca.
Samo malo,
Proszę, proszę.
Drugo što bih želio reći jest
Jeszcze chciałbym powiedzieć o innej sprawie.
sve poruke koje Gospa daje, daje za cijeli svijet.
Drugą, drugą ważną rzeczą są oczywiście orędzia, które Matka Boża kieruje do całego świata.
Ona daje poruke za cijeli svijet.
Ona przekazuje orędzia dla całego świata.
Kada svaka njezina poruka koja nam daje, daje, daje uvijek poruka počinje: draga djeco moja.
Wszystkie orędzia, które są tutaj przekazywane, zaczynają się od słów: drogie dzieci, ja was zapraszam, ja was wzywam.
Drugo što bih želio reći jest, nema ni jedna poruka ni za koju, koju državu posebno.
Nie ma ani jednego orędzia, które byłoby skierowane do jakiegoś państwa, szczególnie wybranego.
Svak, sve poruke su za cijeli svijet.
Wszystkie orędzia skierowane są również do całego świata, bez wyjątku, do każdego z nas.
Prema tome, ona kaže, majka voli sve nas,
Jest matką kochającą nas wszystkich.
sve nas poziva da ostavimo grijeh, da ostavimo zlo.
I wszyscy jesteśmy wezwani do tego, by wyrzec się zła, wyrzec się grzechu.
I da se tako više otvorimo miru i Bogu.
I w ten sposób otworzy, byśmy się w ten sposób otworzyli na dobro i na miłość do Boga.
A mir koji nam Bog želi dati je samo dar.
A pokój, który Bóg pragnie nam ofiarować, jest niezwykłą łaską.
I mi se tome daru uvijek moramo otvoriti i za taj dar uvijek moliti.
I musimy otworzyć nasze serca na przyjęcie tego daru i musimy się o tę, o tę łaskę modlić.
Danas posebno, danas u vremenima velikih kriza,
Szczególnie teraz, w czasach wielkiego kryzysu.
kriza u obiteljima,
Kryzysu w rodzinach naszych,
kriza među mladima,
kry-, czasach kryzysu wśród młodzieży, przełomów, a również i w samym Kościele.
kriza i u samoj crkvi. A najveća kriza jest kriza u Boga.
A największym, największym kryzysem jest jakby kryzys wiary w Boga.
Zato što, se, zato što smo se udaljili od Boga.
Dlatego, że oddaliliśmy się od Boga.
Zato što su se mnoge obitelji udaljile od Boga.
Dlatego, że wiele rodzin odeszło od Boga.
Zato nas Gospa sve poziva porukom: draga djeco, vratite se Bogu.
Dlatego właśnie Matka Boża wzywa nas w orędziach swoich: dzieci drogie, wróćcie do Boga.
Stavite Boga u vašem životu na prvo mjesto.
Postawcie Boga w waszym życiu na pierwszym miejscu.
Ne traži Gospa od nas
Nie żąda od nas,
da mi bolje znadnemo što je neko morao drugi bolje napraviti.
nie żąda od nas, byśmy wiedzieli, co możemy zrobić lepszego albo ktoś inny.
Nego Gospa traži od nas da svaki od nas otvori svoje vrata srca.
Tylko prosi, by każdy z nas osobiście otworzył drzwi swojego serca.
I da činimo ono što mi možemo, što je u našoj moći.
I prosi o to, byśmy czynili to, co jest nam dane w naszej mocy.
Gospa nas, Gospa nas ne uči da mi kritiziramo druge,
Nie uczy nas krytykować innych.
da govorimo kako neko drugi ne valja,
Byśmy mówi, nie chce, byśmy mówili, że inni nic nie są warci.
nego nas Gospa sve uči da molimo za druge.
Tylko prosi nas i wzywa do modlitwy za innych.
Naše obraćanje i obraćanje svih nas je jedan proces
Nawrócenie i nawrócenie całego świata jest procesem.
koji traje cijeli naš život.
Jest procesem, który trwa przez całe nasze życie.
Nećemo se mi obratiti ni za dvadeset, ni za pedeset godina.
Nie nawrócimy się ani za dwadzieścia, ani za pięćdziesiąt lat.
Naše obraćanje završava kada umremo.
Nasze nawrócenie kończy się, czy dokonuje się dopiero w chwili naszej śmierci.
Da, da, mi se moramo svaki dan obraćati, svaki se dan trebamo mijenjati.
Ka- każdego dnia winniśmy się nawracać i z każdym dniem zmieniać się, ale oczywiście na lepsze.
Ali da bi naše obraćanje bilo sveto, Gospod nas neumorno poziva na molitvu.
Ale, ale by to nasze nawrócenie było prawdziwe, czyli święte, Matka Boża wzywa nas wszystkich do modlitwy.
Poziva nas na misu kao centar našeg života.
Wzywa nas do uczestnictwa we mszy świętej, która powinna być centralnym punktem każdego dnia.
Poziva nas na mjesečnu ispovijed,
Wzywa nas do comiesięcznej spowiedzi,
na klanjanje pred križem, pred sakramentom,
na adorację Najświętszego Sakramentu,
na molitvu krunice,
do modlitwy na Różańcu Świętym,
na čitanje Biblije, posebno obitelji zajedno sa djecom.
do czytania Pisma Świętego wspólnie w naszych rodzinach.
U jednoj poruci ona kaže, draga djeca, neka Biblija bude u svakoj obitelji vidljivo mjesto.
W jednym z orędzi poleca: dzieci drogie, niechże Pismo Święte będzie w każdej z waszych rodzin na czołowym miejscu.
Gospod želi da tu živu riječ evanđelja ugradimo na život, da to bude hrana našem životnom putu.
Matka Boża prosi, aby słowa Ewangelii stały się prawdziwym pokarmem dla naszych serc i naszych dusz, pokarmem, którym będziemy żyć z dnia na dzień.
Tisuću i tisuću puta je Gospa je rekla poruku molite, molite, molite.
Już wiele tysięcy razy Matka Boża powtórzyła wezwanie: módlcie się, módlcie się, módlcie się.
I vjerujte mi, još se nije umorila.
I uwierzcie, nie zmęczyła się tym ani trochę.
Ona je majka koja se ne umara, koja nas sve čeka,
Jest to matka, która nigdy się nami nie męczy i która na nas zawsze czeka.
koja nas sve poziva na molitvu srcem.
I która wszystkich nas wzywa do modlitwy sercem.
A moliti srcem prije svega znači moliti iz ljubavi i sa ljubavi.
A modlitwa sercem oznacza modlitwę, która wypływa z miłości, wypływa z otwartego serca.
Moliti čitavim svojim bićem.
Jest to modlitwa, która wychodzi jakby z całej naszej istoty.
To, da se, da se s molitvom sjedinimo s Isusom kroz molitvu.
Oznacza to całkowite zjednoczenie się człowieka z modlitwą, ze słowami, które są wypowiadane.
Da to, da to